Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki, Amiga4ever. Tutaj pozdrowienia dla Marcina. Marcin to właśnie Amiga4ever. Marcin jest sprawcą dzisiejszego zamieszania, jest twórcą nowego Project X2, oczywiście nieoficjalnej jego wizji na temat Project X. Oczywiście X2, Projekt X2 już istnieje pod nazwą X2, który został ekskluzywnie wydany w 1996 roku na PlayStation i tylko i wyłącznie na PlayStation, nie pojawił się nigdzie indziej, no ale gra dostała średnie noty. Dzisiaj myślę, że mało już kto o niej pamięta. Wiem, że niektórym ta gra może się podobać, dla mnie po prostu ona miała bardzo, bardzo słaby balans, który tutaj burzył nam całą rozgrywkę. Widać, że twórcy skupili się na grafice, mamy tu fajne filmiki, bardzo ładną grafikę, bardzo fajną muzykę, ale grywalnościowo ona jest naprawdę słabo. Jest naprawdę słabo tutaj, gra jest moim zdaniem przekombinowana i no nie sprawia tyle przyjemności, co pierwszy Project X, który dla mnie jest mocno w sercu, jest jak dla mnie jedną z najlepszych gier na Amigę. Możecie na kanale obejrzeć moje top 30 gier, top 30 najlepszych amigowych gier. No i tutaj Project X załapał się do pierwszej dziesiątki na 9. miejscu, co możecie tutaj zobaczyć na ekranie. Dla mnie gra świetna, gram w nią do dzisiaj, Project X2. Spróbowałem kilka lat temu i nie, no po prostu myślałem, że może wtedy miałem lepsze gry, miałem gry 3D i tak dalej, dlatego nie mogłem się przekonać do tego X2, ale nie, to jednak nie jest to, tam jednak coś leży z grywalnością i no i dużo brakuje, dużo brakuje, zawsze liczyłem na kontynuację tego, no i okazuje się, że po tylu latach no jest małe światełko nadziei. No tym światełkiem mam nadzieję, że jest Marcin i Marcin tutaj mi da kontynuację, na jaką zasłużyłem. Jako fan Project X myślę, że zasłużyłem nareszcie na kontynuację, myślę, że wy też na tą porządną kontynuację zasłużyliście. No i miejmy nadzieję, że coś takiego dostaniemy. Ponad miesiąc temu, stąd właśnie wiem o tym projekcie, wchodzę na kanał do Eliopa. Eliopa na pewno znacie, Atari Retro Fan. Często tam zachodzę do Eliopa pooglądać sobie jakieś materiały, posłuchać takiego ciekawych opowieści. No i tam Eliop wspomina o Project X2, dokładnie zrobił materiał Projekt X2, wchodzę od razu, zapaliło mi się światełko, kurde, jestem takim fanem i nic nie wiem o Projekt X2, no i załączam film, no i wszystko jasne. Okazuje się, że jeden z widzów, właśnie Marcin, wziął sobie na celownik Projekt X, no i chce stworzyć swoją wizję tego Projekt Xa. Aktualnie wtedy, gdy oglądałem ten film, no to wyglądało to jak taka kolejna strzelanka delikatnie bazująca na Projekt X. Było widać, że Marcin już pograł wcześniej w tego Projekt Xa. Pierwszy układ zaczynał się jak Projekt X, czyli w kosmosie mieliśmy asteroidy, tak samo zbieraliśmy literki P, które w tym dolnym pasku zmieniały nam pozycję, gdzie mogliśmy wybierać kolejne bronie, tutaj jeszcze dodatkowo system osłon, więc widać było tego ducha Projekt X, no ale gierka no, nie robiła tam żadnego większego szału, widać, że to było takie początkowe stadium. Później zgadałem się z Marcinem na czacie, później przerzuciliśmy się już na priwa, wymieniliśmy parę sugestii, no i widać, że Marcin to taka szybka mróweczka, widać, że człowiek pracy i no zobaczycie, jak ten projekt wyglądał na początku, jak był prezentowany u Eliopa, a jak wygląda w tej chwili. No widać, że Marcin podczas tego, no w sumie minął miesiąc z hakiem i w tej chwili gra jest nie do poznania. Jest nie do poznania, jest kontentu kilkadziesiąt razy tyle. W trybie arcade już są w tej chwili dwa układy. Jeszcze tam są mniejsze czy większe problemy z balansem, więc w tej chwili my pogramy sobie oczywiście w tryb Wave. Właśnie jest tryb Wave, który już jest praktycznie dokończony, jest sklep, gdzie możemy, ale no to już Wam nie będę na razie zdradzał, zobaczycie później podczas gameplayu, oczywiście no jeśli tam dojdziemy. No i co? No i Marcin w tej chwili też będzie robił swoje blogi. Tutaj na dole pod filmem zobaczycie link do kanału Marcina i Marcin co jakiś czas będzie prezentował kolejne blogi, oczywiście wraz z progresem, który będzie następował w samej grze. Będą dochodzić nowe rzeczy, jakieś tam większe kroki milowe, które tam Marcin sobie zaplanował. No ale najważniejsze, że cały czas dochodzi nowy content, bo praktycznie codziennie pojawia się coś nowego. Co jakiś czas Marcin podsyła mi buildy, które ja sobie testuję, daję mu znać, co o tym myślę. Marcin mi tam opowiada o swoich planach. No i jakoś tak się kręci, ale wygląda to naprawdę coraz lepiej. Myślę, że w tej chwili ma to już spory potencjał i ja już osobiście się nie mogę doczekać, jak zobaczę pełną wersję. Jeszcze mam sporo pomysłów, które chciałbym tutaj przerzucić na Marcina. Mam nadzieję, że choć część z tego wykorzysta. Fajnie by było. No i co? No, plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że w tej chwili oddam głos Marcinowi. Marcin Wam tam opowie wstępnie o tej grze. Później podłączymy sobie tego arcade sticka i ogramy sobie aktualną wersję PC. Zagramy sobie ten Wave, tak jak wspominałem, ten Wave już jest praktycznie ukończony, więc myślę, że tym trybem się zajmiemy dzisiaj. Może uda nam się dojść do 20 fali, tam zobaczycie sklep.
bo jest tam sklep, w którym możemy jeszcze sobie dodatkowo zupgrade'ować statek, jak choćby było w Disposable Hero na Amidze, więc też fajny motyw, którego wcześniej nie było w Project X2, ale dobra, to już zostawmy Marcinowi, niech Marcin tu poopowiada o swojej grze, a na końcu gameplay. Do zobaczenia.
Cześć, witam Was w moim pierwszym devlogu poświęconym grze Project X o roboczej nazwie Project X2. Kto z Was nie zna Project X na Amidze? Swego czasu była to naprawdę wyjątkowa produkcja, szybka, dynamiczna, dobrze napisana, trzeba przyznać. No i co, grało się, nie? Grało się, chociaż była piekielnie trudna, muszę przyznać. Ja jej chyba sam nigdy nie skończyłem, ale cały ten vibe and feeling tej gry naprawdę robi wrażenie do dziś. Udźwiękowienie na najwyższym poziomie. No i co? No gra jest naprawdę wyjątkowa. Dla mnie lepsza niż R-Type. O Project X2 nawet nie słyszałem. Szczerze mówiąc, dowiedziałem się ostatnio od Mareckiego, że coś takiego w ogóle istnieje. <laughs> Straszna kupa. <laughs> Naprawdę. Ja nie wiem, jak Team 17 mógł to tak spierdzielić. Totalny, no nie wiem, no masakra jakaś. No i postanowiłem, ja już od dłuższego czasu robiłem sobie taką gierkę. Mogliście ją zobaczyć na kanale Eliopa. To była wersja Special Edition, że tak powiem, z głównym bohaterem, <laughs> który był Eliop oczywiście. No i jakoś tak później narodził się pomysł, żeby stworzyć prawdziwy remake, nie taki pseudo remake, jak to niektórzy mówili, jakaś kalka Project Xa. Tak więc wziąłem się do roboty, zakasałem rękawy i co? No i myślę, że idzie w to dobrym kierunku. Marecki z kanału Press Fire to Continue testował, dawał opinie, uwagi, tak więc przyspieszyliśmy tempo rozrywki, tak więc celujemy w tempo Project Xa. Oczywiście będzie łatwiejszy, będzie system osłon, będzie sklep, będzie kupowanie upgrade podzespołów statku, będą rakiety. Będzie tryb arcade, będzie tryb losowych fal, gdzie możemy zebrać złoto i ulepszyć statek, jeżeli się zatniemy na trybie arcade. Jest ciekawie. Nie jest tak trudno, chociaż wymagająco. Oczywiście balans wciąż będzie podkręcany do potrzeb. Tak więc, no, puszczę teraz, w tle leci prezentacja, a Marecki ograją na kanale swoim, tak więc zobaczycie, jak wygląda w akcji, plus jego komentarz. Miło mi, że się tym zajął. Tak więc co, zapraszam i no i co? I do usłyszenia w następnym devlogu. Strzał.
No i dobra, jesteśmy, czyli na to, na co myślę wszyscy czekali. Mięsko, Projekt X2, tutaj mamy najnowszą wersję, dosłownie sprzed 10 minut jest to najnowszy build Marcina, który właśnie mi podesłał. Tutaj już widzę zmiany, których wcześniej nie widziałem. O, no to jest nowość, tutaj są dwa tryby. O, zobacz jeszcze, fajnie mówi.
Classic Difficulty, pięknie, dobra. Czyli tak, Classic, czyli odpowiedź na oryginalny Project X. Tutaj mamy kilka żyć, dostaniemy raz, giniemy, kolejne życie. Modern, jeden statek, skala, skończy nam się skala i game over. Proste. Tutaj z lewej strony mamy tryby gry, w tej chwili tryb arcade i tryb fal. Tryb arcade jeszcze jest niedokończony, jest już grywalny, ale tutaj jeszcze wymaga sporo pracy, więc na razie dzisiaj pozostawimy go w spokoju. Tryb fal, czyli random waves. No i w tej chwili tutaj z prawej strony dwie dostępne lokacje, czyli Nebula i Cyber City. Nebula taki odpowiednik pierwszej mapy z Project X, jak pamiętacie, w kosmosie z tymi asteroidami. Tutaj o wiele fajniej zrobiony. I Cyber City, czyli pomysł Marcina. Sami zobaczycie, to jest w tej chwili moja ulubiona mapa. Dobra, dajmy sobie na Modern, tak? Niech będzie Modern. Tryb fal, Cyber City. Arcade Sticka mam podłączonego. Jedziemy.
Get ready.
Zobaczymy, mamy 50 fal do pokonania. Po 20 falach jest sklep. Kolejny sklep znowu. Tutaj musimy sobie zbierać złoto, które nam się później przyda w sklepie.
No hit bonus.
No, oczywiście, no, możecie być pewni, że pytałem Marcina o wersję amigową. No Marcin powiedział, że no niestety no nie starczy mu już na to życia, ale nie zamyka się na nic, więc może jak przyciśniemy go kiedyś, no niech najpierw skończy tutaj tą wersję, którą zaczął, bo jeszcze z tym chwilę, jeszcze z tym pewnie mu chwilę zejdzie.
Select extra fire rate.
Czekajcie, to myszkę tu przesunę. Dobra, jak widzicie, tak samo wybór broni, jak to było w przypadku oryginalnego Project X. Speed.
No hit bonus. Select speed upgraded.
Dobra, tu jak widzicie jeszcze mamy shield.
Energy regen.
Tu akurat w tej mapie jest fajny bajer w momencie, kiedy zaczną się błyskawice. Jeśli jesteśmy na osłonie, to w ten sposób, jeśli dostaniemy oczywiście taką błyskawicą, to regeneruje nam się skala, więc świetna wersja. Coś jak na X-Wingu. Dobra, zobaczcie, bierzemy P. O, i już podświetla nam się tutaj na dole. Dobra, na razie spokój jest. Na razie prosta sprawa, dopiero później się zaczyna wyzwanie. Choć tu i tak w tej chwili, no tak jak mówiłem, Marcin cały czas tutaj pracuje nad balansem, więc jeszcze tutaj może się sporo zmienić. No i tutaj też prosimy Was, dajcie znać w komentarzach, jak Wam się w tej chwili ta gra podoba, jakie Wy macie pomysły na tą grę. Tutaj Marcin akurat bardzo fajnie, że nie jest zamknięty, tylko wsłuchuje się w głosy, no i cały czas tą grę zmienia, cały czas tą grę dopracowuje, cały czas tą grę tak trochę robi pod nas, więc pod fanów. Więc to akurat kapitalna sprawa.
Dajcie znać po prostu w komentarzach, jak Wam się aktualna wersja podoba. Może Wy macie jakieś dobre pomysły, które zostaną tu zaimplementowane w przyszłości.
Side long power up.
Dobra, już dziewiąta fala?
Extra fire rate on.
Szybko to idzie na razie.
Hyper fire rate. Side long upgraded.
O, widzicie, jak dostaniemy, to nam stateczek zwalnia. A jak jesteśmy na osłonce, no to mamy z głowy, jeszcze wtedy nam doda dodatkową skalę, więc dobry pomysł. No, tak jak wspominałem, no w tej chwili gram na arcade sticku. Na początku Marcin mi wysyłał tą wersję pod Androida. Męczyłem się na telefonie, ale to nie to samo. Jednak jak odpalimy to na PC-cie, podłączymy sobie jakiegoś pada czy arcade sticka. Bajka.
No hit bonus.
Dobra, przydałaby się nam jakaś lepsza, lepsza broń.
Shield on.
Rakiety by nam się też jakieś przydały. Dobra, zobaczcie. Jeszcze w ostatniej wersji pamiętam, że ten stateczek strzelał. Tutaj Marcin coś musiał pozmieniać, ale pamiętajcie cały czas, że cały czas to jest jeszcze bardzo wczesna wersja.
Energy regen. Power up. Missile fire selected.
Więc jest tu jeszcze sporo błędów też do wyeliminowania. Widzicie naszą skalę tutaj mamy w tej chwili u góry po lewej stronie mamy 200 na 200.
Hyper fire rate.
Co jakiś czas nam się ta skala bardzo powoli regeneruje. Dobra.
Missile selected.
Ach. Na razie strasznie mało mam uzbieranego tego złota.
No hit bonus.
Mam 54. A żeby coś kupić później, no to będziemy potrzebowali tego złota o wiele więcej.
Select.
Jak widzicie też samo poruszanie statku, jak bardzo zmieniło się od tej wcześniejszej wersji. Tu akurat z tym mocno walczyłem z Marcinem, żeby on zwiększył prędkość tej samej gry. No oczywiście jak będzie szybciej, no to też fajniej będzie się grało. No to Marcin w tej chwili tutaj zgodził się na taką prędkość i jeszcze do niedawna mówił, że to już jest maks, że już więcej prędkości nie podniesie. No ja go tutaj dalej męczę, no i namawiam go, żeby jeszcze zwiększył prędkość tego statku, no bo jednak jest trochę wolniej niż w oryginalnym Project X.
Ale może pęknie, może pęknie, no to jeszcze, no tak jak wspominałem, no balans jest cały czas dopracowywany, więc mam nadzieję, że jeszcze będzie szybciej. Ja akurat wolę takie bardziej dynamiczne strzelanki. Dobra, jest 17 na 50. Zaraz będziemy mieli sklep. Ale z tego, co widzę, to za wiele nie nakupujemy w tym sklepie.
Shield on.
O, zobaczcie, już rakiety mamy. Ta.
Shield off.
Tutaj oczywiście rakiety odpalamy. One się tutaj nie uruchamiają automatycznie, jak to było w Project X, tylko odpalamy je przez naciśnięcie kolejnego przycisku. O, zobaczcie, a nie, no już nie mam w tej chwili ani jednej. Zaraz je jeszcze zbierzemy, to jeszcze się pobawimy tymi rakietami.
Hyper fire rate.
O, jest sieka. 20, dobra, w tej chwili powinien być sklep. To pewnie po tym, po wykończeniu tego. Coś widzę, że on trochę słabiej strzela niż ostatnio strzelał. Ostatnio jeszcze takim żółtym laserem strzelał długim. W tej chwili już tego nie ma. Tutaj widzę, że Marcin tu coś pokombinował. Ale żywotny skurczybyk, no. Wydaje mi się, że tutaj coś akurat się musiało zbugować, bo on wcześniej był do rozwalenia dosłownie w moment. Nawet przy takich strzałach. No tutaj widać, że to na pewno trzeba będzie zmienić. Dobra, odpalmy sobie tak jeszcze, żebyście tylko zobaczyli, jak prezentuje się druga lokacja, czyli Nebulę. Fale, Nebula. Zostajemy przy tym samym trybie, czyli Modern i Start Game.
Get ready.
No, zobaczcie, no w tej chwili to już wygląda jak Project X. No, czekam najbardziej i tak na ten tryb arcade, bo to jest to, co tygryski lubią najbardziej. W takie tryby, no, można pograć.
Extra fire rate on. Wave fully clear. No
Można pograć i pomasterować, ale już po skończeniu właściwej gry. Przeważnie w takie tryby gramy.
Extra fire rate on. Energy regen. Power up. Speed. Power up. Wave fully clear. No hit bonus. Hyper fire rate. Bullet power up. Extra fire rate on.
Shield collected. Hyper fire rate. Wave fully cleared. Extra fire rate. Shield collected. Power upgrade.
Dobra, upgrade. No, jak widzicie, już lepszą broń mamy.
Shield on. Extra fire rate on. Wave fully cleared. Hyper fire rate. Regen. Power up. Speed. Power up. Extra fire rate on. Extra fire rate. Wave fully cleared. Power up. Collected. Guns. Power up. Extra fire rate on. Wave fully cleared. No hit bonus.
No.
Sides fire rate. Power up. Shield on. Sides upgraded. Shield on.
Dobra, o zobaczcie, już mamy te side'y, dokładnie tak samo jak na Project X.
Shield collected. Hyper fire rate. Fire rate. Wave fully cleared.
Nie no, dzieje się, dzieje się.
Energy regen. Power up.
Dobra, myślę, że nie będę was już w tej chwili więcej przytrzymywał.
Power up. Extra fire rate. No hit bonus.
Najważniejsze, że projekt się rozwija i pomóżmy Marcinowi tutaj.
Power up.
Pomóżmy mu jeszcze dobrym słowem.
Missile collected.
Zostawcie jakiś komentarz, podsuńcie jakiś pomysł. Dajcie znać, co myślicie w tej chwili o tej wersji, którą zobaczyliście.
Hyper fire rate.
No tak jak wspominałem, no jest to bardzo wczesna wersja na razie, sporo się tutaj jeszcze zmieni, no ale fajnie, że my sami mamy też jakiśkolwiek wpływ na tą grę, więc na dzisiaj by to było na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Link do samej gry, do przetestowania znajdziecie sobie w komentarzu pod filmem. Zapraszam Was do sprawdzenia, no i dajcie znać, dajcie znać, trzymajcie się, hej!
Extra fire rate on. Wave fully collected. Speed. Power up. Bullet. Power. Hyper fire rate. Wave fully cleared. Side. Power up. No hit bonus.